Jedną z metod zabiegowego leczenia w dermatologii jest łyżeczkowanie. Wśród chorób skóry, które kwalifikują się do tego leczenia, należą przede wszystkim zmiany wirusowe skóry, rzadziej łagodne rozrosty, takie jak włókniaki czy naczyniaki rubinowe. Zabieg łyżeczkowania wykonywany jest w znieczuleniu miejscowym. Znieczulenie może być wykonane za pomocą iniekcji lignokainą, ale częściej, i jest to bardziej komfortowe dla pacjenta, w znieczuleniu chlorkiem etylu. Skóra musi być zdezynfekowana przed zabiegiem. Zabieg trwa krótko i polega na całkowitym usunięciu zmiany skórnej. Zwykle w takim miejscu pozostaje powierzchowna ranka, która wymaga specjalnej pielęgnacji w domu. Musi być dezynfekowana i zabezpieczana plastrem.